Witam, Konradzie. W kuluarach ligi mówi się, że to niejako derby. Wytłumacz dlaczego.
Zgadza się, są to niejako derby drużyny Konbud Ligowiec.net. Pięciu zawodników z jednej drużyny i pięciu zawodników z drugiej drużyny na co dzień gra właśnie w Konbudzie. Zwykle w innych rozgrywkach. Teraz postanowiliśmy spróbować swoich sił w dwóch różnych ekipach, także zapowiada się ciekawe widowisko. Na pewno będzie bardzo zacięte.
Czyli jest to bratobójczy pojedynek. Będziecie się oszczędzać, czy nie będziecie zwracać uwagi na to, kto gra w drugim zespole?
Ja myślę, że kości będą trzeszczały, każdy chce udowodnić drugiemu, że, nie wiem, że jest lepszy, tym bardziej w takim pojedynku. Chociaż myślę, że no, ciężkiej kontuzji na pewno nie będzie, jeszcze wieczorem czeka nas spotkanie, także będzie raczej spokojnie.
Macie szansę włączyć się w walkę o tytuł. Jak ty to widzisz?
Oj, będzie bardzo ciężko, jest dużo poukładanych zespołów, w wielu zespołach występują znani zawodnicy z boisk ligowych, także może być ciężko, mimo że ta ekipa w zeszłym roku w SLF-ie zajęła drugie miejsce. No, różnie może być. Myślę, że walczymy o podium. Co będzie dalej, zobaczymy.
Dziękuję bardzo, powodzenia.
Dzięki.
Są to derby. Powiedz mi, ilu zawodników tutaj od was gra, że tak powiem, już razem i jak to będzie wyglądało na boisku?
Trzech zawodników od nas gra z sobą od bodajże 5 lat. Kopiemy razem, spotkaliśmy się w akademiku i tam zaczęliśmy taką swoją przygodę piłkarską. Reszta ekipy została, że tak powiem, dobierana cały czas, po części od nas z klubu uczelnianego AZS, po części dobieraliśmy z Akademii Morskich Chłopaków i biorąc, powiedzmy, cały czas zbierając taką ekipę, kompletując, stworzyliśmy cały czas taką jedną silną pakę, którą gramy i staramy się tutaj coś osiągnąć.
Nazywacie się WIPS. Rozszerz trochę tę nazwę.
Jest to nazwa własna, ponieważ jak powstawaliśmy, swój żywot kończyła Politechnika Szczecińska, a jako byliśmy w większości studentami Wydziału Informatyki Politechniki Szczecińskiej, to wtedy już nie mogliśmy używać nazwy PS Politechniki Szczecińskiej, jako że wchodził ZUT i po prostu stworzyliśmy nazwę własną WIPS, Wydział Informatyki Politechniki Szczecińskiej.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Witam cię. Zaczęliście jak burza w ostatnim meczu. Taki trochę pechowy remis. Jak przewidujesz wynik dzisiejszego spotkania?
Ciężko mi stwierdzić, jaki będzie wynik, natomiast wiadomo, że zrobimy wszystko, żeby w tym meczu zwyciężyć. Jesteśmy przygotowani wreszcie, tak naprawdę po raz pierwszy od początku sezonu mamy pełny skład. Zawsze była dwójka, jeden rezerwowy, dzisiaj jest ten skład pełny. Według mnie najsilniejszy, jaki mamy w tym sezonie, także można się spodziewać, że zagramy dobrze. I myślę, że może się to przenieść na zwycięstwo, aczkolwiek niekoniecznie, bo przecież Wipsy też się prezentują całkiem nieźle w tym sezonie.
Myślę, że boisko zweryfikuje tą sytuację, jaka jest dzisiejsza nasza kondycja. Wiadomo, że mecz to jest jeden konkretny dzień, jedno konkretne zdarzenie, niekoniecznie to jest sezon, nie? Także tak ciężko stwierdzić. Mam nadzieję, że wygramy i zrobię wszystko, żeby tak było.
Czyli na bratobójczy pojedynek zebraliście specjalnie mocną ekipę. A powiedz mi, jak oceniasz ogólnie poziom rozgrywek w pierwszej lidze i w drugiej?
To znaczy powiem tak, na razie nie, ciężko mi stwierdzić jak w drugiej, bo nie widziałem meczów. Rozegrałem, czyli na razie rozegraliśmy dwa mecze w pierwszej lidze. Fajnie jest, bo kilka mocnych zespołów ze starych ze Sielefu się tutaj przeniosło. Widzę, że niektórzy zawodnicy nawet jeśli nie są w tych zespołach, które się rozpadły, to są w innych, które dalej są w pierwszej lidze. Wiem, że dość mocne zespoły z Red Boxa z zeszłego roku też się tu zapisały. My graliśmy też w Red Boxie, zresztą pod plakietką Kontbud Ligowiec.net, tylko teraz po prostu połączyliśmy te ekipy, jest nowa zupełnie jako Grapus, czyli spadkobierca Sesielefu. W zeszłym roku nam byliśmy wicemistrzami. I jest, mi się wydaje, że poziom będzie lepszy niż w zeszłym roku, że nie będzie tylu walkowerów, nie będzie odwoływanych meczów. Mam nadzieję, że to połączenie sprawi, że przez kolejne lata wreszcie będzie fajna, stabilna futsalowa liga. Mam nadzieję, że te rozgrywki będą świetne, na to się zapowiada.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia.
Dzięki bardzo.
Jak każde derby szykuje się zacięty pojedynek. Będziecie się oszczędzać, czy niezależnie od przeciwnika macie zamiar włączyć się w walkę o tytuł?
Jasne, że zamierzamy się włączyć w walkę o tytuł, ale ten mecz jest szczególnym dla nas. Znamy się z kolegami od powiedzmy kilku sezonów. No i szczególnie chcemy się dobrze zaprezentować w meczu z nimi.
Dotychczas wasze mecze budziły wiele emocji. Powiedz mi, jak widzisz wasze szanse w końcowym rozliczeniu tabeli?
Na razie nie myślimy o końcowym, chcemy dobrze grać w każdym meczu, wygrywać. No, zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Czyli żyjecie z meczu na mecz, tak?
No dokładnie.
Dziękuję, powodzenia.
Dzięki wielkie.